Księży biskupów, księdza arcybiskupa Wacława Depo, ordynariusza naszej archidiecezji, księdza biskupa Ber Miklusza, ordynariusza diecezji Wac na Węgrzech i księdza biskupa Tomasza Józefa z diecezji Julia Alba w Siedmiogrodzie.
Ja zadzwonię do ciebie i się umówimy.
Prosimy o udzielenie błogosławieństwa.
Drodzy bracia i siostry, jak to dobrze, że Węgrzy i Siedmiogród przybywają tutaj z narodową pielgrzymką, bo nam słowo naród jakoś się ostatnio rozmyło. Dlatego prośmy za przyczyną Maryi Królowej Polski i Wielkiej Pani Węgier, Siedmiogrodu, żebyśmy umieli dorastać do wielkości powołań. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum.
Et hoc nunc et usque in saeculum.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Uczestniczyli.